Powitać wszystkich serdecznie, mała aktualizacja. Co to się u mnie w zbiorniku dzieje? Lampiony świecą. Zamocowałem je tak na szybko do sufitu. Nawet haki, jak widzicie, pomalowałem na biało, żeby to nie było tak mocno widać. No ale mimo wszystko te linki mnie tutaj troszeczkę irytują. Będę tutaj zmieniał mocowanie tych lampionów. Zrobiłem sobie w pracy takie uchwyty pod kolor. Osłony. Powyginane z blachy, pomalowane proszkowo. Praktycznie za darmożkę, także jak można, to czemu nie. Pokażę Wam troszeczkę rośliny z góry. Lampy jeszcze muszę dobrze ustawić, bo nawet nie mam kiedy. Powiem Wam tak, jest duża różnica w wybarwianiu roślin. Lampy po prostu mają moc, nie ma tego takiego różowego koloru, który był na lampie, jak była robiona na Power LEDach. Nie jest tak, że cała woda jest różowa, jakieś rurki w tym są, w akwarium są różowe. Wszystko jest ok. Rośliny w rzeczywistości są bardziej czerwone niż widać przez telefon. O, szuka jedzenia tutaj jedna paletka niedawno dostała. Muszę tę trawę tutaj też jakoś zrobić im kawałek plaży, bo skubią biedne z tej trawy to jedzenie. Zobaczymy, jak to będzie. Tutaj widzicie jakąś nową roślinkę, dostałem wczoraj z paczki. Pogostemon chyba, z tego co ja wiem, tutaj o. Pokażę Wam może, tutaj nie mam mojej tej pensety do roślin. Pogostemon chyba Kimberly. O, tutaj jest jego szczyt na środku ekranu. Tak to wygląda. Nie spodziewałem się po tych lampach, że one mają taką moc, że będą świecić tak jak ustawiłem wcześniej na 20 W. Nawet nie całe sztuka. I że tutaj ta Walici chyba. Czy Wietnam, jak ten to się, jak się mylę, to przepraszam bardzo. Aż tak się wybarwi. Ona jest różowa, prawie czerwona u samej góry. Tutaj teraz ładnie widać. No oszukuje mi ten telefon, po prostu kolory są bardziej czerwone niż są. Niż pokazuje telefon, bo są odbicia. Przepraszam jeszcze raz za odbicia. Tak to wygląda z daleka. Zamówiłem też kolejne nowe roślinki. Tutaj mam parę sztuk z in vitro.
Te trzy są, z tego co pamiętam, przyjechały z Wrocławia. No nie jest tego jakoś dużo. Skromnie, skromnie. Tutaj jeden kubeczek jest z Invitala. Na bogato. Jest pełny. Rotala SP Yaoyai. Nie wiem, czy mi to wyostrzy ten telefon. Zakupiłem sobie też nowy płyn do ping-ponga. Chłopaki na live polecali u Obera. Polecam też kanał Obera. Ciekawych rzeczy się można dowiedzieć. No i tutaj jest jeszcze jedna paczucha. Też nie miałem tych roślin. Zobaczymy, co z nimi będzie, jak to się u mnie będzie. Może się przyjmą, może nie. Toninka. Tutaj tego to nawet nie mogę przeczytać. Bardzo ładnie spakowane. Nie jest tego jakoś mało. Trzy gatunki. No i gitara. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No, zobaczymy, ja to posadzę. Muszę tutaj też niektóre rośliny pousuwać. Zrobić przycinkę. I jeszcze jedna rzecz. Miałem wcześniej za mało światła, bo nie chciałem szaleć na tych wiwidach. I tutaj widzę, że już rośliny niektóre dostały po tyłku. Nie wiem, czy będzie widać. O! Tutaj lewa strona. Podpadały liście. I doły są delikatnie przygnite. Także trzeba było troszeczkę światła więcej ustawić, ale teraz jest ustawione tak. 30% czerwonego, 11% najprawdopodobniej zielonego i 20% niebieskiego, z tego co pamiętam, na lampę. Światło się załącza o godzinie 8 i wyłącza się o 21. A świt i zmierzch jest wliczony po prostu w tych godzinach. Jest ustawiony świt i zmierzch na godzinę czasu. Także powiem tak, z lampy jestem zadowolony i to bardzo. Zmienię tylko mocowanie, to będę jeszcze bardziej zadowolony. Bo lampiony w nocy, no już po południu, jak jest ciemno w pokoju, strasznie dają po oczach, ale tak jak mówię, mam uchwyty, mam shadery. Będzie zamocowane wszystko.
Także będzie ok. Tutaj była kiedyś pokrywa zamocowana, jeszcze muszę to poobklejać też folią pod kolor. Coś takiego, żeby to się jakoś w miarę komponowało. Żeby żona na mnie nie krzyczała. Sorry za to, że trzęsie, no ale telefon z ręki. Jak jest, tak jest. Nie będę tutaj kupował jakiegoś specjalnego sprzętu, żeby nagrać parę minut filmiku. O, teraz jak się troszeczkę oddalę, te kolory są takie bardziej naturalne. No teraz to już są odbicia maksymalne. Dobrze. No to by było wszystko. No co, roślinki posadzimy. Zobaczymy, jak się przyjmą. Dziękuję wszystkim za nowe subskrypcje. Za to ktoś w ogóle tutaj w ogóle wpada na mój kanał. Ogląda moje zmagania z akwarium. Szuka dalej. Dobrze. Kolejne się pochowały, jeszcze paletki wam pokażę. Tutaj jedna, bo ikrę składały. Pilnuję rurki. Kolejne się pochowały za roślinami. Przynajmniej się mają za czym chować. Tutaj wam pokażę jeszcze, o, jest. Nie chcę jej wystraszyć, bo mi wodą chrupnie w telefon. Schowała się. Nie lubi, jak się ją nagrywa. No i dobrze. To jeszcze raz dziękuję. Pozdrawiam serdecznie. No i zapraszam do Obera na live w sobotę. Cześć wszystkim.